To już, już z tytułu naszej prezentacji widać, że będziemy bardzo silnie nawiązywać do tego, co mówiła pani profesor. Nasz temat, myśmy go troszkę inaczej ujęli, no ale jest bardzo dużo tutaj podobnych wniosków i podobnych, podobnych ustaleń. Więc przechodzę do naszej prezentacji. Zaczynamy od podstawowych tez. Pierwsza teza jest taka, że sytuacja materialna osób starszych, w tym zagrożenie ubóstwem, jest ważna zarówno ze względu na tą populację, nie chcemy, żeby ktokolwiek w naszym społeczeństwie był biedny, był źle traktowany, ale również dla całego społeczeństwa, między innymi dlatego, że właśnie dochody, sytuacja materialna osób starszych wpływa na ekonomiczną sytuację wszystkich i całego, całego społeczeństwa. Sytuacja materialna, w pewnym sensie mówiła to też pani profesor, jest porównywalna z sytuacją innych grup społecznych, szczególnie jeśli chodzi o kwestie dochodowe. Natomiast występują zróżnicowania, rzecz jasna, ze względu na wiek i na płeć i o tym będziemy mówili. Chcemy też powiedzieć, i to w świetle naszych badań Świat na miarę, na miarę seniora, wynika, że znaczenie mają nie tylko dochody, ale również wydatki. To jest w świetle badań. Wiemy również, że znaczenie mają zasoby i w artykule naszym nawiązujemy do, do zasobów, tutaj korzystając ze źródeł, z budżetów gospodarstw domowych. Kolejna, kolejna teza, ostatnia, też nawiązująca do tego, co mówiła pani profesor, to to, że kontynuacja zatrudnienia po sześćdziesiątym roku życia w szczególności jest korzystna. Ogólna sytuacja materialna. Yy, Może Marek wyżej. Pierwszy slajd. Nie, no dobra, zostaw tak. Dobrze. To przechodzimy już do zróżnicowania sytuacji materialnej. Rzeczywiście to nie jest, to jest bardzo duża próba. Bardzo się cieszymy, że mogliśmy w takiej, w takim badaniu brać udział. W ogólnopolskiej próbie wynika nam, że sytuacja materialna jest rzeczywiście dochodowa w szczególności, jest zróżnicowana. To są badania subiektywne, badania opinii. trzydzieści procent badanych osób starszych uważa, że wystarcza im na zaspokojenie wszystkich potrzeb, a także na czynienie pewnych oszczędności, czyli nie jest źle. dwadzieścia cztery procent, że wystarcza, ale bez oszczędności. No jedynie dziewięć procent deklaruje, że wystarcza im jedynie na podstawowe potrzeby, czyli ten obraz nie rysuje się tak bardzo negatywnie. Oczywiście są jeszcze, jest jeszcze jakiś procent osób ubogich. Poproszę kolejny slajd.
No też zobaczyliśmy to, o czym mówiła pani profesor, że coraz, że wiek jest taki, taką zmienną, która bardzo różnicuje sytuację materialną. I tak na, na, nasi respondenci od wieku sześćdziesiąt sześćdziesiąt pięć lat, że oceniali swoją sytuację w miarę korzystnie, to było ich trzydzieści pięć procent, natomiast osoby starsze, sędziwe, to tak jak mówimy nestorzy w dzisiejszych czasach, prawda, seniorzy i nestorzy to są grupą. Zresztą był taki projekt pani dyrektor jeszcze w ministerstwie, gdzie ta grupa była wyłączona, ja to, znaczy, wy, znaczy wyodrębniona, tak, tak, ja to pamiętam, to było bardzo dobre. Jeśli chodzi o dynamikę zmian, to również osoby młodsze wskazują na poprawę. No i jeżeli chodzi o, o, o wydatki, no to też mówią osoby starsze, że największe wydatki, najbardziej obciążające są właśnie na mieszkanie i na leczenie. Na leczenie bardziej są obciążające dla osób starszych niż na mieszkanie, bo wydatki mieszkaniowe za, dla wszystkich są bardzo trudne. Poproszę, panie profesorze. No i tutaj ze względu na płeć, no to, to tutaj, tutaj jest trochę, trochę, bo generalnie dramat, no bo te, też to widać było po wysokości świadczeń, które przytoczyła pani profesor. To świadczenia kobiet są znacznie niższe. No i to się oczywiście prze, przy, ym, przekłada na sytuację materialną kobiet, która naprawdę, naprawdę nie jest korzystna, również w, nasz, w świetle naszych badań Świat na miarę seniora. Yy, I kobiety są częściej niż mężczyźni zagrożone ubóstwem. Nie? <laughs> Przepraszam. No dobrze, to chyba te, teraz już chyba pan profesor będzie mówił, tak? Tak. I teraz poprosimy pana profesora o przedstawienie zagadnienia aktywności. Klikać tobie? Tak? Tak? Dobra, to będziesz mówił.
To, co ja będę, to, co ja będę mówił, to wynika głównie z badań. Będę je starał się relacjonować. Tezą wyjściową jest to, że aktywność zawodowa osób starszych jest pożądana tak ze względów makroekonomicznych. Nie będzie ludzi do pracy, nie będzie wzrostu P K B, dla stabilności finansowej Funduszu Ubezpieczeń Społecznych, dla równowagi rynku pracy, bo mamy coraz większe deficyty na rynku pracy, jak i mikroekonomicznych, czyli dostarczenie, dochod-, dostarczenie dochodów osobom starszym Z punktu widzenia gospodarstw domowych wypełnienie wakatów w firmach pojedynczych, gdzie tych ludzi nie ma. Aby aktywność zawodowa osób starszych mogła mieć miejsce, muszą wystąpić pozytywne czynniki i po stronie popytu na pracę. Krótko mówiąc, musi być zainteresowanie zatrudnieniem osób starszych, czyli to zależy od zachowań przedsiębiorców, jak i po stronie podaży pracy, czyli to seniorzy muszą chcieć, muszą chcieć pracować. Jeszcze jedną rzecz tutaj nawiążę do wystąpienia pani profesor. Jest to problem tej stopy zastąpienia. Pani profesor mówi, no pięćdziesiąt, tam dwa procent, różne są rachunki dzisiaj, ale jeżeli popatrzymy na prognozy, to one niektóre mówią o trzydziestu, a nawet mniej procentach. Jest to wprawdzie kwestia trzydziestu lat.
Tak, panie profesorze, jak najbardziej, szanowni państwo, ja, tak, to jest bardzo ważny ten punkt, bo te stopy zastąpienia są liczone przy obecnym wieku emerytalnym sześćdziesiąt sześćdziesiąt pięć. Przepraszam za interwencję. Tak, ale stopy zastąpienia to jest coś, czym zajmuję się od wielu lat i z pełną odwagą.
Sprowokowałem. Następny.
Tak. Mamy taki tekst, tak, który światu też uzewnętrznimy, który wynika z tych moich badań poprzez udział w pracach zespołów na temat Global Trends z Komisją Europejską, ale O E C D, że dzisiaj to jest pięćdziesiąt trzy procent dla krajów Unii Europejskiej, ale O E C D wykonało taką prognozę dla dwa tysiące pięćdziesiątego roku i tam w większości państw unijnych wiek emerytalny będzie wynosił sześćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt siedem i siedemdziesiąt lat, ponieważ w Polsce nadal jest sześćdziesiąt sześćdziesiąt pięć, to z tych prognoz wynika, że dla większości tych państw przy wyższym wieku jednakowym dla kobiet i mężczyzn ta stopa będzie czterdzieści, czterdzieści pięć, nawet powyżej pięćdziesięciu procent, a dla Polski w granicach, no łącznie patrząc na panie i panów, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści procent, a więc to są dane wykonane przez analityków O E C D. Musimy patrzeć, że na to składa się, kiedy przechodzimy, jak długo pracujemy i od czego płacimy składkę i gromadzimy kapitał emerytalny. Jak najbardziej stopa zastąpienia mówi o, też o realnej sile świadczenia, no bo mówi do, w relacji do albo przeciętnego wynagrodzenia, albo poprzedniego wynagrodzenia i to trzeba po prostu obiektywnie przedstawiać.
Dziękuję bardzo za tę uwagę. No właśnie, grozi radykalne zbiednienie w momencie przejścia na emeryturę. Jeszcze wczoraj miałem tyle, dziś dostaję jedną trzecią tego, co w ubiegłym miesiącu. Wracając do badań, były to jakościowe, ilościowe. Generalnie one potwierdziły tezy funkcjonujące w literaturze. Są dwie kwestie, na które zwrócę uwagę. Przy czym my się zajęliśmy tutaj stroną podażową, to znaczy pytaliśmy, pod jakimi warunkami seniorzy będą skłonni pracować dalej. Poproszę slajd. Dlaczego w świetle naszych badań osoby starsze pracują? I tu jest pierwsza kwestia, która no trochę wychodzi poza potoczną taką wiedzę. Mianowicie argument ekonomiczny, chcą dorobić do emerytury, wymieniało mniej osób i dopiero na trzecim miejscu po, bo lubią swoją pracę, bo potrzebują kontaktu społecznego z innymi ludźmi. Odwracając sprawę, nie zmusimy człowieka w wieku emerytalnym, no chyba że jest w ekstremalnej sytuacji finansowej, no już nie ma co do przysłowiowego garnka włożyć, albo nie wiem, dzieci bezrobotne, bardzo starzy rodzice nie mają z czego żyć, podejmie tylko pracę, nawet jeżeli przydałby, no komu się nie przyda dodatkowy dochód, bo musi lubić swoją pracę, a przynajmniej nie, nie może ona go odrzucać. I musi mieć dobry kontakt społeczny tam, gdzie pracuje. Nie może, nie, nie, nie pójdzie w konflikt, nie pójdzie w sytuację, kiedy jest dyskryminowany. No jest takie brzydkie słowo, przepraszam, że a nie ageism, prawda? Tam, gdzie jest ageism, czyli dyskryminacja ze względu na wiek. Czyli pierwsza istotna teza, może trochę wypadająca poza ten standard, jest taka, że dopiero te trzy czynniki muszą wystąpić, żeby starszy człowiek podjął pracę. Poproszę następny. Co jeszcze pojawiło się? No i to są rzeczy dosyć oczywiste. Elastyczność wykonywania pracy, czyli no, na przykład kawałek etatu, praca zdalna, możliwość pozostawania na bieżąco ze sprawami zawodowymi. Niektórzy źle się czują, jak, że tak powiem, wypadają poza obszar, no, znaczy już no, poza, po, poza przestrzeń, w której funkcjonowali, już przestają wiedzieć, co się dzieje, prawda? Szansa przekazywania doświadczenia młodszym. Z perspektywy płci, to znów taka jedna ciekawa uwaga, mianowicie, mianowicie dla kobiet ważniejsze są czynniki pozamaterialne, ale jeśli już patrzeć na materialne, to dla kobiety istotne jest podwyższenie emerytury przez pracę, a dla mężczyzn zaspokajanie bieżących potrzeb. Kłania się to, co było powiedziane. Emerytury kobiece są niższe, a zatem dla kobiety myślenie, co będzie potem, jest istotniejsze, a mężczyzna, no jeszcze coś sobie kupię dzisiaj. Poproszę następny. No to spójrzmy na drugą stronę. Dlaczego starsi nie chcą pracować? I tu jest w moim przekonaniu druga bardzo istotna teza. Mianowicie wiodącym absolutnie czynnikiem jest, bo osiągnęli wiek emerytalny i pracować nie muszą. siedemdziesiąt siedem procent respondentów. Czyli jeżeli już nie muszę pracować i dostaję pieniądze No nie powiem za nic, to jest efekt <laughs> wieloletniej pracy, ale w sensie, że nie muszę czegoś dziś dać, żeby pierwszego dostać wypłatę. No to, to dlaczego mam pracować? No, no ja wiem, ja wiem, <laughs> sam wiem, kiedy dostaję. Yy, prawda? Czyli świetnie napisał to jeden z respondentów w badaniu jakościowym. Król ZUS mi płaci. No to po co mam pracować? Proszę zwrócić uwagę, świetnie to gra z poprzednim slajdem. Jeżeli król ZUS mi płaci, to kiedy pójdę do pracy? Jeśli będę ją lubił i jeśli ludzie, wokół których się znajdę, będą mi życzliwi, a jak nie, to król ZUS mi pozwoli żyć, prawda? No zły stan zdrowia, sprawa ewidentna, tylko dwadzieścia procent wskazań. I też wskazano, wskazywano obowiązki rodzinne, no wiadomo. Eee, pokolenie kanapkowe to też, też to, to w jakimś sensie jest, prawda? Czyli musimy opiekować się starszymi, ludzie żyją coraz dłużej, często emeryt ma i pomaga dzieciom w wychowaniu wnuków i swoich tam, nie wiem, dziewięćdziesięcioletnich rodziców. Wypalenie zawodowe, przyjemne spędzenie czasu. No jeśli, jeśli nie pracuję, to mogę. Poproszę następny. Yy, jeszcze jeden, jeden tylko slajd, praca, praca na czarno osób starszych. W literaturze sporo się na ten temat pisze, bo są, bo są to atrakcyjni praco, praco, pracobiorcy, bo mają stały dochód i nie potrzebują świadczeń socjalnych. Yy, u nas niewielu sygnalizowało pracę na czarno, ale tego, do tego się nie przyznajemy. To, to takie pytanie wprost zwykle nie wychodzi. No bo jak zapytamy kogoś, czy łamiesz prawo, ale co, kiedy pytaliśmy dlaczego? Bo cenią elastyczność, bo to jest praca dorywcza i dostają wyższe zarobki, bo nie płacą składek, między innymi składek na Fundusz Ubezpieczeń Społecznych, co powoduje, że nie podwyższą sobie emerytury, ale myślą w kategoriach dziś, a nie jutro. I konkluzję, poproszę następny, wspieranie zatrudnienia osób starszych. No to po pierwsze trzeba przeciwstawiać się objawom ageizmu, głównie w miejscu pracy. Rozwijać instytucje opieki długoterminowej, żeby, no właśnie, odciążyć od opieki nad najstarszymi i zmniejszenie różnych przejawów dyskryminacji kobiet, głównie na rynku pracy, no bo wiadomo, że kobiety są ekstra dociążone. Jeszcze tylko ostatnie zdanie związane właśnie z tym, że emer- wiek emerytalny jakby zwalnia mnie z pracy. To powoduje, że myślenie, że przy danym wieku emerytalnym ludzie masowo będą kontynuować pracę, ono tutaj, nie, ono tutaj to myślenie okazuje się być tylko dla niektórych. No zresztą liczba, którą pani profesor przytoczyła, siedemset tysięcy, sześćset, tak, do liczby łącznych emerytów pokazuje, no, że jednak gdzieś wokół tych dziesięciu procent się obracamy i nie wygląda na to, żeby jeżeli nie dojdzie do radykalnych zmian, coś tutaj, ta proporcja mogła się radykalnie zmienić, to przynajmniej z naszych badań wynika. Dziękuję uprzejmie.